Ej, bo wiecie, że teraz Realme już nie będzie sprzedawało telefonów na raty, tylko wypuszcza własną gazetkę kolekcjonerską, w której sami składacie smartfon i właśnie w pierwszym numerze są plecki, y, główny aparat i, i jeszcze ten y, klaser. Znaczy, żartuję, ale to uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. Pamiętam, że jak sobie w zeszłym roku organizowałem takie zawody i wybierałem najlepszy smartfon na rynku za około tysiaka, to Realme siedem Pro wygrał o włos z Poco X trzy N F C, bo nie miał dopierdzielonego napisu na pół obudowy. Właśnie teraz wyszły Realme osiem i cóż mogę rzec, piłka znów jest w grze. Istnieją takie różne rzeczy w życiu, które się przyjęły jako opcja domyślna. W Polsce na przykład domyślny weekendowy obiad to jest schabowy, domyślny Polak to Adam Małysz, może wymiennie z Pudzianem, domyślne uczucie nienawiść do sąsiada oczywiście, a domyślnymi smartfonami w ludzkich cenach do niedawna były właśnie siódemki od Realme. W sensie, jeśli z jakiegoś powodu braliście inny telefon za około tysiaka, no to właśnie no, musieliście mieć bardzo konkretny powód, bo Realme powinny pasować prawie każdemu. I ja sam bardzo mocno to podejście promowałem, bo na przykład Realme siedem Pro zdobył prestiżowe drugie miejsce na mojej liście dziesięciu najlepszych smartfonów dwa tysiące dwudziestego, która to lista zdobyła prestiżowe drugie miejsce na mojej liście dziesięciu najlepszych list dwa tysiące dwudziestego. Dostawałem od Was całe mnóstwo no, listów właśnie, że kupiliście, że jesteście zachwyceni. To był istny szał, szczególnie, że rok temu jeszcze nikt w Polsce o Realme nie słyszał i ta firma nie pamięta czasów przed epidemią w Polsce, kiedy wszystko było, no właściwie to dokładnie tak samo, ale bez maseczek. Szybko sobie nabili respa, bo ambitna chińska marka znalazła jeden prosty sposób, producenci jej nienawidzą. Mianowicie, no tanio było po prostu. I dobrze. No to powspominane to były piękne czasy, łezka się zakręciła w oku, ale czy takie osiągnięcie da się w ogóle pobić? Smartfony Realme osiem zgodnie twierdzą, że średnio. Trochę tak jak te wszystkie zespoły, którym na początku wyszedł album arcydzieło, a później no dalej coś tam sobie brzdąkają i to nawet fajnie, ale do wybitności już się nie zbliżają. Realme osiem są ok. Nawet bardzo spoko pod pewnymi względami, ale w tej recenzji po prostu mogę znacznie częściej mówić ale niż wtedy, kiedy opowiadałem o siódemkach, albo nawet o szóstkach. Dwóch ich zawsze jest, nie mniej, nie więcej, mistrz i jego uczeń. Realme osiem, który kosztuje od dziewięciu stówek i Realme osiem Pro od tysiąca dwustu. Zapytacie teraz, czy któryś z nich jest wart waszej uwagi? Odpowiem profesjonalnie, raczej tak, ale to zależy. Oba te telefony całkiem sporo łączy, co wcale nie jest regułą, na przykład wielkość albo układ aparatów, albo na przykład subtelne motto producenta na pleckach, to wam może pokażę, bo byście nie zauważyli. Tylko że Pro ma plecki, które się nie brudzą, to znaczy brudzą się, bo się wszystko da ubrudzić, ale nie od samego patrzenia, a w tym tańszym uznali, że jak żałujecie hajsu, to możecie chodzić z brudasem. Tyle dobrego, że ten pasek się bardzo ładnie mieni na wszystkie kolory tęczy, chociaż pewnie niektórzy to uznają za jakiś manifest. Mają też te same ekrany, czyli duże, ale nie przerażająco duże AMOLEDy z wbudowanymi czytnikami linii papilarnych. No i super, że to są AMOLEDy, bo na tej półce to się wciąż nieczęsto zdarza, tylko w tym droższym za tysiąc dwieście to już mogli dać szybkie odświeżanie. To znaczy nie znam żadnego innego smartfona za tysiąc dwieście, który miałby AMOLEDa i szybkie odświeżanie, no ale tak jak to mówią rodzice, kiedy wy dostajecie dwa plus, a kolega jedynkę, Mnie nie interesują koledzy, jeżeli po kimś bym się spodziewał takiego ekranu za tysiąc dwieście, to właśnie byłoby to Realme. W ogóle to mam jeszcze taką rado ciekawostkę, bo jak na początku je sprawdzałem, to myślałem, że te czytniki linii papilarnych nie są w ogóle godne dotyku mojego opuszka, bo i tak nie działały w dwóch trzecich przypadków. I nawet usuwałem palce w sensie z pamięci i dodawałem znowu, ale to też nic nie dawało. Ale w końcu odkryłem i jeżeli wy też mielibyście podobny problem, służę pomocą, po prostu ściągnijcie tę domyślną folijkę ochronną z ekranu i wtedy magicznie te beznadziejne czytniki zmienią się w średnie. Do tego w obu telefonach są dual SIMy z osobnymi slotami na karty pamięci, dobry, ale pojedynczy głośnik, złącze na słuchawki i specyfikacją wszystkie aparaty są identyczne oprócz głównego. Ale jak się okazuje, identyczne tylko teoretycznie. Do tego jeszcze wrócimy. Ej, nie, jednak nie wrócimy, bo jakoś się tak utarło, że istnieje bardzo konkretne miejsce do mówienia o aparatach w recenzjach telefonów i tak jak kiedyś w każdej piosence potrafiłem przewinąć idealnie, żeby trafić na solówkę, tak teraz wiem, kiedy będzie o aparatach, ale nie tutaj. Koniec tego, łamiemy establishment. Chyba ten napis na obudowie tak sprawia, że się odważniejszy robię. Okej, no to Realme osiem i osiem Pro mają takie same dwa aparaty, o których już nigdy nie powiem ani słowa, bo do niczego nie służą. Taki sam ośmiomegapikselowy szeroki kąt, całkiem spoko jak za tę kasę, i taki sam przedni aparat szesnaście megapikseli. Ale jakimś cudem zdjęcia z tego szerokiego kąta, a już szczególnie selfie, zawsze wychodzą lepiej na Pro. I to nawet nie jest tak, że jak sobie tam powiększę fotkę dziesięć razy na kompie, to zobaczę w rogu pewien niuans, który mnie się pozwoli poczuć super wybitnym testerem, ekspertem, ale każdy z Was go będzie miał w dupie, tylko no, to jest zupełnie inny poziom. Tańszy Realme się biedniutki gubi w balansie bieli, kontrastu nie ma, a na niektórych fotkach czerwieni się tak, jakby mi ktoś w przedszkolu powiedział, że sobie dziewczynę znalazłem. Albo jakby mi ktoś wczoraj zorganizował maraton alkoholowy. I teraz uwaga, bo są dwie opcje. Albo to jeszcze naprawią softem, albo po prostu chodzi o to, że ósemka ma procek Mediateka, a osiem Pro Snapdragona i że Snapdragon po prostu lepiej ogarnia zdjęcia. Tak czy siak myślę, że póki co nie ma co liczyć na aktualizację, to znaczy oczywiście możemy czekać, mamy czas, no ale też nie kupilibyście chyba na przykład samochodu po wypadku z nadzieją na to, że może za trzy tygodnie ktoś przyjdzie i go naprawi. A jeżeli tak, to możemy ubić biznes. Ale dobra, bo się tak skupiłem na tym porównaniu, a tu jeszcze jest sporo do powiedzenia. Tak więc główny aparat w Realme osiem jest no spoko, jak na tysiaka niecałego to nawet bardzo dobrze, ale w porównaniu z Realme osiem Pro zdjęcia wypadają i to nawet dosłownie blado. Bo Realme osiem Pro jest najtańszym smartfonem ze stuośmiomegapikselowym aparatem, co jakby samo w sobie oczywiście nie powinno na Was robić absolutnie żadnego wrażenia, więc jeżeli teraz nie biliście braw, to bardzo dobrze, bo megapiksele to nie wszystko. Ale Realme się chwali, że dzięki temu osiągnęli w osiem Pro zoom, który działa tak dobrze jak osobny teleobiektyw, że tam wiecie, bierze te sto osiem megapikseli, wycina sobie z tego dwanaście, dodaje trochę obróbki i cyk, magicznie wychodzi fotka jak z teleobiektywu. I wiecie, u mnie zwykle jak oglądam premiery i słucham o takich przełomowych nowościach, to wygląda to mniej więcej tak. W tej generacji mamy niesamowity aparat, prawdziwy przełom na średniej półce.
Mhm, mhm.
Zwiększyliśmy akumulator, teraz telefon działa nawet dwie doby.
Mhm, Mhm.
Możemy powiedzieć, że nasz produkt za tysiąc sto złotych jest szybszy niż iPhone.
Mhm, mhm.
Mają Państwo jakieś pytania? Yy, tak, bo wie Pan, ja ostatnio na przykład jechałem sto czterdzieści zabudowanym i głupia sprawa, przejechałem kogoś i myślałem, że może Pan mi powie, jak Pan rano patrzy w lustro. Ale o dziwo, to akurat naprawdę działa. Jestem, kurczę, zachwycony, jak na telefonie za taką kasę wygląda przybliżenie trzy, pięć albo nawet dziesięciokrotne. Nie tylko w porównaniu do Realme osiem bez Pro, ale też właściwie do każdego innego średniopółkowca, jakiego do tej pory testowałem. osiem Pro ma też różne fikuśne funkcje wideo, jak rozmywanie tła, albo kolorowanie tylko postaci, albo tryb profesjonalny. No ogólnie to jest takie odbicie tego, co jest w Oppo Reno pięć za dwa tysiące. Takie pierdółki, których użyjecie dwa razy, ale fajnie się pobawi. Dlatego Realme osiem Pro to najlepszy foto-wideo smartfon za tysiąc dwieście złotych, albo przynajmniej najlepszy, jaki testowałem, albo żadnego innego lepszego akurat w tej chwili nie pamiętam, no ale no tak czy siak dobry. I fajnie, że chociaż tyle, bo poza tym procesor, ekran i bateria są dokładnie takie same jak w tym legendarnym, osławionym już siedem Pro, tylko oczywiście jak przystało na nową generację i kolejny krok w rozwoju technologii, to z osiem Pro wyrzucili głośniki stereo i jeszcze ładowanie wcześniej było sześćdziesiąt pięć watów i w trzydzieści pięć minut do setki, a teraz jest pięćdziesiąt watów i w czterdzieści pięć minut do setki. To i tak jest bardzo szybko, ale w pudełku jest ładowarka sześćdziesiąt pięć watów, tylko system ogranicza do pięćdziesięciu, więc albo uznali, że biedakom nie może być zbyt dobrze, albo może po prostu chcieli koszty uciąć. Bo z tego co wiem, jak jest sześćdziesiąt pięć watów, to w środku w telefonie są dwa mniejsze akumulatory, żeby po pierwsze zwiększyć żywotność baterii, a po drugie, żeby było bezpiecznie. A jak tutaj to ograniczyli do pięćdziesięciu watów, no to może po prostu dali jeden zwykły w środku. No ale jakby coś, nawet jak się nie dowiemy, to u mnie są powerbanki po taniości, szczegóły w opisie. Dlatego dla mnie ten Realme osiem Pro to jest bardziej taki skok w bok, a nie nowa generacja. Po prostu jak komuś zależy bardziej na aparacie, albo żeby mu obudowa mówiła życiowe mądrości. Działa tak samo jak poprzedni, czyli ok, trzyma na baterii tak samo jak poprzedni, czyli też ok. System ma znowu bardzo fajny, bo kopię tego, co jest w Oppo, no i jakby tyle. Tańszy Realme osiem też się jakoś mocno od starszej siódemki nie różni, no tyle tylko, że ma AMOLEDa sześćdziesiąt herców zamiast szybszego I P S-a, że ma lepszy główny aparat, a poza tym co, no bateria pięć tysięcy miliamperogodzin, tak jak było na dwa dni pracy, super, ładowanie trzydzieści watów, tak jak było, czyli w godzinkę do setki, też super, no ogólnie jest bardzo fajny, udzielam dyspensy, można kupować, tylko nie bierzcie wersji, która ma cztery giga ramu, bo to jednak troszkę zbyt mało. Ale na przykład ten straszny, gorszy procesor Mediateka zamiast Snapdragona, który jest w Pro, w praktyce na co dzień działa tak samo dobrze, czyli po prostu dobrze. Lekcja z tego i to lekcja dla nas wszystkich jest taka, że w pół roku to z telefonu można sobie wypierniczyć dwie stare funkcje i losowo wrzucić dwie nowe, ale żeby zrobić coś, co będzie jednoznacznie lepsze w tej samej cenie, no to już tak nie bardzo. Dlatego ja te nowe Realme sobie wrzucam do szerokiej puli dobrych smartfonów ze średniej półki, tylko że wcale nie mówię, że te nowe są lepsze niż stare, no bo Chińczycy po prostu nagrali drugi raz tę samą płytę, tylko tam zamienili parę nutek kolejnością. Aparat w tym Pro mi zaimponował, dlatego też bardzo chętnie bym mu przyznał oficjalny znak jakości kanału Michał Pisarski Tech, tylko że Nigdy mi się nie chciało zrobić takiego znaku, więc może tymczasowo chociaż wystarczy y, krajowy znak jakości Związku Radzieckiego, który znalazłem na Wikipedii. Jakby coś, to w Komputroniku można kupić to nowe Realme osiem, do czego gorąco zachęcam, bo to jest bardzo dobry sklep i tam są bardzo dobrzy ludzie, dzięki którym mogę sobie ten mój kanał prowadzić. A tymczasem dzięki za oglądanie. Jakby coś, to teraz się też na nowego Poco przesiadam. Do zobaczenia.